Kolejny utwór to Pieski Małe Dwa. To jest utwór, który zagramy sobie tylko na akordach. Mamy w nim cztery akordy i to jest C-dur, A-moll, D-moll i G-dur. Sprawdźmy po kolei. Pierwszy akord C-dur, dla przypomnienia, pierwszy palec, pierwszy próg druga, drugi palec, drugi próg czwarta i później mamy trzeci próg piąta. W tak złapanym akordzie nie można uderzać w strunę szóstą. Brzmi to słabo, źle. Więc staramy się od piątej w dół. Kolejny akord w utworze to jest akord a-moll i tutaj wystarczy zabrać jeden palec. Te dwa akordy różnią się tylko jednym dźwiękiem. Nawet na upartego można byłoby zagrać a-moll 7 i w ogóle zabrać tylko ten palec. No ale my chcemy być ambitni, więc spróbujemy go tu jakoś tak szybko zmienić. Dla podpowiedzi na początku sprawdź, czy nie jest Ci łatwiej zabierać całkiem i kłaść. Też tak można spróbować. Ja już nie zabieram, tylko jestem w stanie jeden palec przełożyć, ale niektórzy gitarzyści wolą taką metodę, że zabierają i dokładają, tak? Czyli w ten sposób, jak Tobie wygodniej. No, możesz spróbować ten jeden palec tylko przełożyć, on tutaj ląduje. I kolejny akord to jest d-moll. Pierwszy palec, pierwsza struna, pierwszy próg, trzeci palec, druga, trzeci próg i drugi palec, trzecia na drugim progu. Diagram akordowy masz wyświetlony. Dobra. No i czwarty akord to jest akord G-dur. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Drugi palec na strunie basowej na trzecim progu szóstej struny. Później mamy drugi próg piątej Później są puste struny, nic się nie dzieje. I mamy, podkładam tutaj trzeci próg druga i trzeci próg pierwsza. Jako ciekawostkę powiem Ci, że ten akord G-dur, on występuje w dwóch wersjach. Tak naprawdę to jest G9 z dodaną noną, ten sam akord, który gramy w whisky. Druga wersja to jest wersja bez małego palca, tylko mamy tutaj jeden dźwięk naciśnięty. Tylko na trzecim progu na pierwszej. No, ja szczerze powiedziawszy wolę tą wersję, brzmi pełniej i można łatwo przejść do C-duru, czyli obniżyć tylko te dwa palce. No dobrze, akordy mamy już omówione. W prawej ręce proponuję zagrać na dwa sposoby. Łatwiejszy, czyli gram dwa razy w dół na każdy akord. W prawej ręce mam kostkę. Ja tą kostkę w ogóle tak bardzo różnie obracam. Czasami wystawiam sobie tutaj ten czubek, no a czasami w ogóle gram bokiem kostki, jak mi wygodnie. Lubię to zmieniać, bo też delikatnie zmienia się brzmienie. Możesz sobie spróbować na początku ten czubeczek tutaj wyciągnąć. No i zobacz, i gram po dwa uderzenia na jeden akord. Drugi sposób to jest w sumie zagranie biciami tej piosenki. No co prawda powiedziałem we wstępie, że nie będzie żadnych bić, żeby było łatwo, ale pomyślałem sobie, że może tutaj zrobimy taki mały wyjątek i wprowadzimy takie nasze pierwsze bicia i posłuchaj, jak to będzie brzmiało.
Bicia polegają na tym, że uderzam raz w dół, później jest taka chwilka przerwy i znowu w dół i w górę. Jeśli chcesz, możesz też na ostatnim akordzie zagrać sobie dół, góra, dół, góra. Byłoby tak. To tyle. Poćwicz sobie na spokojnie te akordy, tą zmianę. Wierzę, że za jakiś czas te palce już nauczą się same, jak mają przeskakiwać. Na początku trzeba się chwilę pozastanawiać, później robi się taki automat, że to samo po prostu gdzieś tam przeskakuje.